Ok, teraz kolejna podstawa map myśli. Kolory mi się już skończyły na głównej gałęzi, więc wracam z powrotem do zielonego. Znowu rysuję grubą linię. O, będzie ładna, zielona, gruba linia. I tą kolejną podstawą, którą sobie zapiszemy jako gałąź numer pięć, będą kształty. No i tu już zauważyłeś, że jako kształt ja wykorzystuję kartkę A cztery. No to czyli będzie, możemy to rozrysować w ten sposób, że ja rysuję kolejną gałąź, to jest rozmiar, no i mam kartkę A cztery. Wracając do tego, co już robiłem, czyli na przykład rysunku, mogę sobie od razu zaznaczyć jakiś prostokącik, że kartkę A cztery w ten sposób zaznaczę, w ten sposób narysuję. I od razu nie zauważyłeś, tak jak ja tu rysuję mapę myśli i jak narysowałem tą kartkę A cztery na niej samej niejako, że ona jest właśnie rozłożona tak, żeby była szersza poziomo, a niższa na wysokość. Tak wygodnie jest przy tych rozpisywaniu, tak jak mamy linie, że mają być poziome, tak jak słowa mają być poziome, wtedy więcej możesz informacji zmieścić na kartce A cztery. No to jest taki podstawowy rozmiar, który w większości wypadków naprawdę wystarcza. Ja już od trzech lat robię mapy myśli i przypadki, kiedy jedna kartka A cztery mi nie wystarczyła, mogę właśnie policzyć na palcach jednej ręki, bo jeśli dobrze rozplanujesz, to się zmieści z łatwością, a tu chodzi, żebyś zaczął rysować swoje mapy myśli od podstaw. No i co jeszcze mogłem sobie dorysować, jeśli chodzi o mapę myśli, no to ten kształt, że mi kształtem przypomina drzewo. Tutaj mogę od razu sobie zrobić, że to są albo gałęzie, a ja tu dorysowałem E do E, ale to już zaraz poprawiłem i już jest spoko, albo korzenie. I tu mam korzenie, o. I mogę sobie właśnie narysować drzewo i tutaj właśnie gałązki rozchodzące się w różnych kierunkach, w różnych kształtach. Tutaj góra i też mogę właśnie zejść, tu trochę niżej, tutaj kora i tu korzenie, jak się rozchodzą w różnych kierunkach, przypominają, tylko chodzi o to, że korzenie rozgałęzień drzewa przypominają kształt mapy myśli. To nie jest idealne odwzorowanie, Ale tu w mapach myśli chodzi o skojarzenia, żebyś miał jak najwięcej skojarzeń przy tworzeniu map myśli, czyli kolory i dalej. Moje rysunki są proste, banalne, one mogą być nawet krzywe, ale one działają na twój umysł. I co jeszcze, jeśli chodzi o kształt, to pracujesz na zasadzie od ogółu do szczegółu. Szczegół. Czyli informacja, która znajduje się w centrum mapy myśli, to jest informacja najbardziej ogólna, zawierająca jak najbardziej obszerny worek. A idąc po kolejnych gałęziach zawężasz. Czyli jak tu mam centrum, podstawę map myśli, no to jest bardzo szeroka myśl i ona się rozgałęzia, na przykład na kolory, czyli jakie kolory powinienem używać, że mogę zielonego, czerwonego, niebieskiego, że one by, że powinno być przynajmniej trzy kolory przy rysowaniu map myśli, żeby one były różne. Tak? Tak samo z liniami, słowami, rysunkami, one się coraz bardziej, te linie zawężają i coraz bardziej szczegółowe informacje się pojawiają na tych liniach. A tak jak dodawałem na tych liniach, to tutaj na przykład tą szczegółową informację, że to będzie linia bardziej zygzakowata. I to są podstawy. Centrum, kolory, linie, słowa, rysunki, kształt. Od tego zacznij rysować swoje mapy myśli. Te informacje wystarczą Ci, żeby nauczyć się map myśli. I tak z każdą lekcją, jak powstawała moja mapa myśli, tak samo Ty możesz zacząć rysować swoje mapy myśli, dokładając poszczególne elementy. Najpierw bawiąc się centrum, wypróbowując różne kształty w centrum, dodawając kolory, czy to długopisem jednym, ale czterokolorowym, czy też po prostu czterema różnokolorowymi długopisami, czy nawet kredkami. Zacznij rysować swoje mapy myśli. Później baw się na przykład grubością, kształtem linii, żeby one były jak najlepsze dla Ciebie. Baw się słowem, ucz się tego, że tu powinno być jedno słowo nad jedną linią i staraj się dopasowywać. Na początku jak Ci nie wychodzi wykorzystanie tylko jednego słowa, no to korzystaj z kilku, ale dąż do tego, żeby było jedno słowo nad jedną linią.
O, tutaj właśnie też, o, tą falistą, że to ma być jedno słowo. Tak, baw się, dokładaj, jak już zrobisz mapę myśli, możesz nawet na samym końcu dorysować właśnie proste, nawet banalne rysunki i one już wzbogacą twoją mapę myśli. I kształt możesz dopasowywać do swoich potrzeb. Ta zasada bardziej jak gałęzie czy korzenie drzewa, to że rozgałęziają się w, w poziomie, to jest tylko pewna wskazówka. Jeśli jesteś w stanie łatwo odczytać wszystkie wyrazy, to możesz je nawet pod różnymi kątami stawić. Nie? I to są te podstawy map myśli.